Przede wszystkim musimy sobie zadać pytanie, co się nagle stało, że ci uchodźcy trafili do Europy. Nie łudźmy się, oni do tej Europy to już trafić chcieli dość dawno. I to, że przez wiele lat nie mieli tej możliwości, wynikało z przyczyn politycznych. Mianowicie nie mieli drogi imigracji. Dlatego, że podstawową drogą imigracji jest prawdopodobnie Turcja oraz Morze Śródziemne. I przez wiele lat tą drogę imigracji blokowały im różnego rodzaju reżimy autorytarne w tym basenie Morza Śródziemnego. W wyniku arabskiej wiosny, w znacznym stopniu, jak się zdaje, inspirowanej przez wywiad amerykański, a być może również część wywiadów europejskich, doszło do powstania w basenie Morza Śródziemnego dwóch wyrw w tych systemach autorytarnych, które uniemożliwiały przez całe lata przepływ emigrantów do Europy. Pierwsza wyrwa jest to wyrwa zrobiona przez amerykańskie, francuskie i brytyjskie siły powietrzne, jaką jest obalenie reżimu Muammara Kaddafiego w Libii. I w związku z czym mamy dobrych kilka tysięcy kilometrów wybrzeża, z którego każdy może sobie łódką wypłynąć i przemycać, no bo to jest przemyt, ludzi do Europy. Drugi moment, który, który jest ważny podkreślenia, jest to sprawa Syrii. Najpierw Iraku, a potem Syrii. Syria jest tutaj istotniejsza, bo, bo Irak nie graniczy, prawda, tutaj z tymi rejonami, przez które uchodźcy podążają do Europy. Również polityka amerykańska bardzo konsekwentnie dążyła do obalenia reżimu Asada i to spowodowało również otwarcie granic dla zalewu imigrantów, którzy z różnych krajów Bliskiego Wschodu, krajów islamskich, a nie, niekoniecznie arabskich. Erytrea to chyba już nie jest kraj na przykład arabski, prawda? I w związku z czym, że tak powiem, przez te dwa, dwie duże wyrwy w systemach autorytarnych w basenie Morza Śródziemnego poszła wielka fala imigrantów. I ta fala imigrantów, powiedzmy sobie szczerze, nie skończyła się. Póki te dwie wyrwy będą, póty imigranci będą nacierali całymi tysiącami, prawda, w łódkach, pontonach, czymkolwiek, czym można płynąć. W związku z czym należałoby się w takiej sytuacji zastanowić nad tym, czy rzeczywiście Europa powinna wspierać obalanie tego typu systemów. Czy w interesie Europy przypadkiem nie jest to, aby te systemy tam sobie trwały i istniały i czy przypadkiem jedynym sposobem zatkania tych dwóch otworów nie jest ustabilizowanie państwa libijskiego, Niekoniecznie w warunkach jakiejś takiej liberalnej demokracji, która, co tam powiedzmy sobie szczerze, i tak nie funkcjonuje, może być co najwyżej atrapą. I też, czy warto dalej wspierać obalanie przez państwo islamskie i inne grupy opozycyjne reżimu Asada. Ja powiem szczerze, uważam, że w tej chwili, paradoksalnie to może zabrzmi, ale jedynym krajem, który prowadzi czynną politykę utrudniającą postęp imigracji do Europy, to jest Rosja, wspomagając w tej chwili system polityczny Asada. To jest, że tak powiem, odpowiedź, skąd się wzięli. Można powiedzieć, że imigranci do Europy trafili przypadkiem, bo oczywiście ja nie twierdzę, że celem polityki amerykańskiej było przywiezienie do Europy miliona czy dwóch milionów, czy jeszcze iluś imigrantów. To jest oczywiście, że tak powiem, przypadek, który, że tak powiem, można powiedzieć, skutek uboczny polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych, którą część z krajów europejskich zresztą popierały. No, na przykład na Libię również atakowały Libię samoloty francuskie i samoloty brytyjskie, a Brytyjczycy na przykład w tej chwili są w ogóle niechętni przyjmowaniu jakichś emigrantów jakichkolwiek do Unii Europejskiej i uważają, że jest to problem tych krajów, do których oni dojechali, czyli Włoch, Niemiec, a Niemcy oczywiście i Włosi starają się tych emigrantów upchnąć w innych krajach. Także to jest moim zdaniem podstawowa przyczyna. To zresztą jest również powód, dla którego można dosyć łatwo określić, czy mamy do czynienia z imigrantami politycznymi, czy mamy do czynienia z imigrantami ekonomicznymi. Jeżeli mamy do czynienia z imigrantami politycznymi, to wielu z nich chciałoby się osiedlić w Polsce, tak jak na przykład chcieli się osiedlać Czeczeni, o których pan tutaj poseł mówił. Jeżeli teraz widzimy, że ci ludzie, którzy teraz przyjeżdżają, oni w ogóle się nie chcą w Polsce osiedlać, będą tu, jak zdaje się, przywiezieni siłą, bo oni oczywiście chcą osiedlić się w tym kraju, który daje największe zasiłki socjalne i największe możliwości, czyli w Niemczech. To zresztą naturalne, jeśli się jest imigrantem ekonomicznym i powiedzmy sobie szczerze, troszkę brutalnie, pochodzą oni z krajów, w których kultura pracy nigdy nie stała dość wysoko. Dlatego też mają wyobrażenie, że zasiłki systemu socjalnego zachodnioeuropejskiego, szczególnie niemieckiego, są dla nich, bym powiedział, wymarzone. Weźmy pod uwagę, że pieniądze, które w tych zasiłkach dostają, czy będą dostawać, są to z ich punktu widzenia pieniądze gigantyczne w stosunku do zarobków, które mieli w swoich krajach. Oczywiście koszty utrzymania też są wyższe, ale jednak są to dla nich olbrzymie pieniądze. Także, także tu jest jakby przyczyna i trzeba by się zastanowić nad likwidacją problemu w szerszej skali w postaci zmiany polityki zagranicznej Unii Europejskiej i państw członkowskich dotyczących basenu Morza Śródziemnego, a z drugiej strony próby wpłynięcia na Stany Zjednoczone, aby w ramach popierania różnego rodzaju procesów demokratyzacji zastanowiły się nad konsekwencjami, bo też oczywiście nie łudźmy się, że Amerykanie popierają islamistów w Syrii dlatego, że wierzą, że to są demokraci. No przecież, przecież, to, przecież to jest żart.
Także to jest moim zdaniem odpowiedź na pytanie, jak zakończyć emigrację. Teraz jest pytanie oczywiście, co zrobić z tymi imigrantami, którzy są. Myślę, że Unia Europejska powinna podjąć bardzo prostą decyzję, mianowicie przyjmujemy tych imigrantów, których chcemy i tych, którzy ewentualnie są w stanie wykazać, choćby w sposób prawdopodobny, że są imigrantami natury politycznej, że w razie powrotu do kraju rodzimego grożą ich jakiekolwiek represje, nie wiem, więzienia czy śmierć. Obawiam się, że większość z nich, tych imigrantów, nie jest w stanie tego zrobić, a nawet tak naprawdę nie byłoby w stanie, ponieważ nie takie były przyczyny, dla których zdecydowali się, zdecydowali się na tą imigrację do Europy w dosyć, no powiedzmy, mało komfortowych i trudnych warunkach, bo jest to przemyt ludzi. Także to jest jakby taka, taka odpowiedź. Teraz tak, co oczywiście rząd polski, niestety, mówię to z bólem, zgodził się na przyjęcie pewnej kwoty imigrantów. Nie wiemy dokładnie na jakich warunkach, znamy tylko kwotę. Osobiście uważam, że Polska powinna zrobić to, co zrobili polscy sojusznicy, prawda, czyli Węgry, czy Słowacja, czy Rumunia, którzy takich imigrantów nie chce przyjmować. Niestety Polska tutaj nie reprezentowała interesu regionu i ugięła się pod presją Berlina. W związku z czym obawiam się, że z tego niestety nie da się już wycofać. Jedyne, co możemy stworzyć, to, że tak powiem, warunki dogodne do tego, żeby osiedleni w Polsce imigranci mogli wrócić tam, gdzie chcieli pojechać, czyli do Niemiec, mówiąc wprost. Ja myślę, że z pięciu tych pięciu tysięcy ludzi z dziewięćdziesiąt procent będzie próbowało do Niemiec wrócić i myślę, że nie powinniśmy im w tym przeszkadzać. Taka jest, myślę, myślę, odpowiedź, która powinna z polskiej strony pójść. Bo osobiście nie wierzę w to, żeby kolejny rząd zdecydował się na wypowiedzenie tego porozumienia, bo jest tu pewna ciągłość polityczna, prawda, decyzji państwa polskiego. W związku z czym, no jeżeli nie jesteśmy w stanie wprost tego wypowiedzieć, trzeba zrobić wszystko, to, wszystko tak, żeby ci imigranci do tych Niemiec mogli wrócić. Większość z nich do Polski wcale przyjeżdżać nie chciała. Myślę, że w Polsce też nie będą się najlepiej czuli, dlatego że nie uzyskają ekonomicznie to, tego, na co liczyli. W związku z czym bym powiedział w ten sposób. Wy, emigrują z Polski, wyjeżdżają do Niemiec, przymykać na to oko, niech to robią.